No dobra, dzisiaj bawimy się w szpiegów. O, trochę przesadziłem z tymi szpiegami, ale słuchajcie, generalnie ja sobie tu przyłączę na swój pulpit. Dzisiaj będzie o dostępie do danych satelitarnych sprzedawanych przez firmę Creotech Instruments oraz Cloudferry. Cloudferry, o tak. Słuchajcie, jest tak, że oczywiście możecie sobie szukać zdjęć na mapach Google'a. One są bardzo dokładne, z, z wysoką rozdzielczością, ale problem z tymi zdjęciami polega na tym, że one są tak mniej więcej rok wstecz, dwa lata wstecz, czasami więcej, w zależności od obszaru. Jeśli chcielibyście najnowsze zdjęcia, to trzeba po prostu skorzystać z najnowszych zdjęć satelitarnych. Ale takie zdjęcia są dość drogie, a, a przynajmniej do niedawna były, do czasu, kiedy został uruchomiony program Sentinel. I teraz takie zdjęcia udostępniane są w zasadzie wszystkim ludziom za darmo. To jest program tutaj w ramach Unii Europejskiej i Europejskiej Agencji Kosmicznej. A tylko że jeżeli ściągacie to z serwerów E S Y, to trwa to strasznie długo, bo te łącza są dość powolne, a te pliki są ogromne. Dlatego korzystamy, możemy skorzystać z takich bliższych nam repozytorów i właśnie w Polsce takie zostało uruchomione repozytorium. Właśnie nazywa się E O Cloud. A czekajcie, ja sobie tu połączę pulpit. Będziecie teraz oglądać tutaj mój pulpit. E O Cloud właśnie to jest miejsce, gdzie są przechowane zdjęcia. Sobie, słuchajcie, tutaj poszukam, jakiego rodzaju zdjęcia. O właśnie, tutaj mamy, e, słuchajcie, e, ofertę, jakie mamy satelity dostępne. Mamy Sentinel pierwszy, drugi, trzeci, Landsaty od jednego do ośmiu i Envisat. A, i ja dzisiaj najbardziej będę zainteresowany satelitami Sentinel jeden i Sentinel dwa. Sentinel jeden to jest satelita, który robi zdjęcia radarowe, a, czyli to jest w zasadzie nie zdjęcie tak, jak sobie wyobrażamy, tylko bardziej obraz odbitej fali od, od, od Ziemi. A co tak znaczy, co by znaczyło, że nie będziemy mieli tam kolorów, ale będzie bardzo dobrze widać kształty. Natomiast Sentinel dwa jest satelitą, który robi, robi zdjęcia kolorowe, przy czym tych kolorów mamy więcej tam niż nasze oczy rozpoznają, bo tam jest od głębokiej podczerwieni po bardzo wysoki ultrafiolet. Niemniej niektóre barwy są takie, że da się normalnie też zdjęcia oglądać. I tutaj, jak patrzycie, rozdzielczość tych zdjęć jest mniej więcej pięć do dziesięciu metrów, w zależności od obszaru, który tam się robi zdjęcie, czy długości fali, czy tam modelu, jak tutaj określimy. I spróbujemy sobie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Słuchajcie, ja sobie tutaj to zamknę, otworzę sobie przeglądarkę. Tak, tu mamy przeglądareczkę.
I jest coś takiego, słuchajcie, jak, jak przeglądarka. Przeglądarka robi się, obsługuje się w ten sposób, że tak jak macie tutaj właśnie zdjęcie, a całe, akurat Polska jest naj, najmniejsze miejsce. Ja sobie kliknę tutaj, że chcę zaznaczyć, mnie najbardziej interesuje powiedzmy Gdańsk, bo Gdańsk jest takim fajnym miejscem, gdzie widać zarówno e, trochę morza, jak i trochę lądu. I jeszcze miasta zielone i tak dalej. To jest całkiem przyjemny obszar. Teraz tak, tu sobie wybiorę mm, powiedzmy dwa tygodnie wstecz. Tak, od, od dzisiaj do dwa tygodnie wstecz. Tutaj mm, pozycja jest wybrana właśnie przez ten mój punkt. No i naciskam sobie Search. E, tu widzicie w tej chwili zdjęcia, które zostały zrobione do tego obszaru w ciągu ostatnich dwóch tygodni. A mamy tutaj właśnie kilka zdjęć Sentineli pierwszych. Mamy dwa Sentinele, Sentinel pierwszy A i B. E, mamy jedno zdjęcie z Sentinela drugiego i jeszcze mamy, a co to jest? Z Landsata ósmego. A spójrzcie tutaj. Każde zdjęcie to jest mniej więcej dwa gigabajty danych. To jest, to się bardzo długo ściąga. A, o tutaj na przykład mamy zdjęcie z Sentinela pierwszego. A, mamy taki skrót, gdzie możemy zobaczyć, jaki obszar został sfotografowany. A, zwróćcie uwagę, że te zdjęcia, <laughs> jak jak mówiłem, to są zdjęcia, te z Sentinela pierwszego są zdjęciami radarowymi, czyli czy pada, czy nie pada, chmury w ogóle nie dotyczą po prostu, e, tych zdjęć, po prostu Sentinele pierwsze widzą przez chmury. A, natomiast tu, jak się, czekajcie, zostań na stronie, bo to trzeba tu kliknąć, o właśnie. Jak sobie kliknę Sentinela drugiego, akurat widzę, że jest zdjęcie niedostępne, a, no ale tutaj też jest jakiś obszar, który można sobie tutaj ściągnąć. Ja sobie spojrzę. A, widzicie, to prawdopodobnie zdjęcie jest niedostępne z tego względu, że mamy parametr tutaj zachmurzenia i widzicie, tutaj zachmurzenie jest pokazane jako dziewięćdziesiąt osiem procent, to znaczy, że po prostu tam same chmury są, tak? I dlatego pewnie to zdjęcie nie zostało wygenerowane. Zobaczcie, tutaj jest widać e, zachmurzenie i dla Sentineli w ogóle jest podana zawartość zero, po prostu, bo on w ogóle nie widzi chmur. Natomiast te, które robią zdjęcia a, tutaj takie optyczne, to widać, że tutaj, a, że, że ten materiał tutaj jest bardzo, bardzo zachmurzony. I tutaj zobaczcie, też są podane wielkości. Czasami niektóre zdjęcia są, mają osiem gigabajtów. A tak w ogóle to archiwum, o tutaj zobaczcie sobie kawałek też takiego poglądowego zdjęcia właśnie radarowego. W ogóle to archiwum ma, jest, ma o pojemności ponad jednego petabajta, a codziennie schodzi około dwóch terabajtów zdjęć.
E, więc to nie jest taki hop siup, żeby się do tych zdjęć e, dostać. I teraz tak, problem z takimi zdjęciami jest taki, że to są zdjęcia, których w zasadzie nie da się oglądać za pomocą normalnego komputera. Ja mam komputer, który jest w stanie obsłużyć nawet zdjęcia cztery K i oglądanie tych zdjęć na tym komputerze zwykłym programem takim graficznym w zasadzie jest niemożliwe. Po prostu mam szesnaście gigabajtów ramu i to jest za mało, żeby otworzyć sobie takie, takie zdjęcie, które ma tam około powiedzmy dwieście megapikseli, czyli jest jeszcze dwa razy, dziesięć razy większe niż na takie normalne aparaty. I żeby coś takiego oglądać, trzeba po prostu sobie użyć narzędzia, to się nazywa Snap. To narzędzie można sobie ściągnąć ze strony z E S A. Jak sobie wpiszecie e, Sentinel Toolbox, to sobie znajdziecie na stronach E S A takie narzędzie. I teraz weźmy sobie, otwórzmy tutaj zdjęcie. E, To jest, ja mam takie ściągnięte właśnie dwa zdjęcia, jedno z Sentinela pierwszego, jedno z Sentinela drugiego. To z Sentinela drugiego jest zrobione wtedy, kiedy tych chmurek tam nie, nad, nad Gdańskiem nie było, żebyśmy mogli w ogóle coś zobaczyć. I na początek sobie zobaczmy ten zdjęcie Sentinela pierwszego. Dobra, tu mi się zdjęcie załadowało. Jeśli sobie otworzymy tu, to tutaj ma, jest pokazane, że mamy cztery zdjęcia tak naprawdę. Ja tu spróbuję sobie je otworzyć. I tak wygląda a, zdjęcie takie, jakby to powiedzieć, gołe. A tu, jeżeli ktoś by zwrócił uwagę, to to, że e, to zdjęcie jest odwrócone lewo na prawo. A część zdjęć właśnie tak jest. E, tutaj gdzieś powinna być opcja, która, która odwraca to zdjęcie w prawidłowym układzie. A natomiast chyba w tej wersji programu tego nie ma. A, no i tutaj na przykład mamy to zdjęcie. Kolor tego zdjęcia określa nam wysokość danego obiektu. A tu mamy na przykład kolejne zdjęcie, które troszkę inaczej wygląda i ono określa nam e, bodajże intensywność szerokości, jakoś tak. No, przyznam się, ja nie jestem specem od tych, od, od, od tych zobrazowań, ale trochę liznąłem. I jeśli weźmiemy sobie tu prawy przycisk i powiemy, że ma wygenerować nam obrazek R G B, on sobie tutaj wybierze sobie takie, taki obszar i sobie sam przy, wy, wybierze sobie te jakby zobrazowania, e, przypisze do różnych kolorów. E, chwilkę to potrzebuję pracować. O, i teraz mamy zobrazowanie. I teraz tak, a kolory oczywiście nie mają nic wspólnego z rzeczywistymi kolorami. To są kolory, które nam tylko mają ułatwić e, spoglądanie na to zdjęcie. I spróbujemy sobie tutaj przybliżyć, słuchajcie. A tutaj sobie trzeba wziąć łapkę, żeby sobie ładnie przesuwać. O, zbliżymy sobie, tutaj jest port. Słuchajcie. Pamiętajcie, że to zdjęcie było zrobione przy całkowitym zachmurzeniu.
Jeżeli się przyjrzycie tu, to widać na przykład tu jest statek. Widzicie? Tu jest statek, który odbija, tutaj na nim jest jakaś pewnie nadbudówka i ta nadbudówka bardzo odbija tutaj ten fale radarowe, więc wręcz się robią tutaj nasze jakieś takie odbłyski. To jest port, więc tutaj widać, że są jakieś maszty, które też tak odbijają. No, a tutaj widać na przykład jakieś zbiorniki, które prawdopodobnie są. Tak więc, e, tak więc tak taki obszar mniej więcej wygląda. I, e, hmm. I w zależności teraz od tego, jak byśmy tutaj potem tworzyli jeszcze jakieś dodatkowe zobrazowanie, to jest dla takich osób, które są bardziej jakby zainteresowane e, jakąś taką szerszą analizą, możemy tutaj sobie wyciągnąć różne ciekawe rzeczy. Na przykład z ciekawszych rzeczy, które tutaj możecie zobaczyć, to są takie rzeczy, to są na przykład statki. Um, takie zobrazowanie bez problemu pokazuje, gdzie jest jak, yy, statek, ponieważ statki bardzo dobrze odbijają fale radiowe na, e, tutaj na wodzie. Z drugiej strony też widać e, tutaj takie, widzicie, zakrzywienia, wiry. To wszystko to są po prostu różne w zasadzie zakrzywienia powierzchni wody. Dlatego to tak właśnie dziwnie tutaj wygląda. Tutaj mamy kawałek końcówki helu i też jest pewnie jakiś tam a, port. E, tak jak widzicie, a, jeżeli chodzi o samą rozdzielczość tych zdjęć, e, to nie jest ona zachwycająca bardzo. A, natomiast należy pamiętać, że te zdjęcia nie służą do tego, żeby właśnie tutaj sobie coś oglądać. Natomiast bardziej to jest, chodzi o to, żeby na przykład wykrywać różne obiekty, e, na przykład, nie wiem, statki płynące po rzece, mosty. E, tutaj zwróćcie uwagę, że, że możemy nawet przez chmury fotografować pola, tak? Każde pole najwyraźniej ma inny rodzaj uprawy i e, różne uprawy po prostu różnie odbijają fale radiowe, więc też się da je tutaj rozpoznawać i, i, i widzieć właśnie przez te chmury. O, tutaj chyba jakiś kawałek jakiegoś lotniska albo jakiejś wody. To widzicie, wszystko ładnie tutaj daje się zobrazować. No dobra, ale teraz jeszcze do tego dołóżmy sobie zdjęcie Sentinela drugiego, czyli tego, który robi zdjęcia w, w kolorach optycznych. E, czekajcie, który to się będzie otwierał. Tym razem chyba ten trzeba otworzyć plik. A tu sobie wybiorę, bo tu są jakby dwa zdjęcia umieszczone, więc sobie wybieram to drugie, z tego co pamiętam.
Chwilę system przetwarza. Ja tu mam z boku podgląd, jak wygląda mniej więcej. O, mogę Wam nawet pokazać zasoby. Pamięć już prawie że do końca mam szesnaście gigabajtów zajęte. I jakbym miał więcej, to by ten program pewnie wszystko pożarł. Ok. W tym zobrazowaniu mamy, zobaczcie, mamy bardzo dużo barw. To jest podczerwień. W zasadzie to jest kolor czerwony. Tu mamy gdzieś kolor zielony. A tu jest niebieski. To już jest ultrafiolet. Gdzieś tu jest niebieski. pięćset, gdzieś pięćset to jest kolor niebieski. Weźmy sobie, zobaczmy jakieś takie jedno zobrazowanie, jak ono wygląda. Aha, już jak widać ciężej. Program musi chwilkę popracować, żeby w ogóle wciągnąć taki obrazek. Ja to sobie pewnie zaraz przyspieszę i będzie zaraz szybciej. O. I widzicie, tak <laughs> wygląda jedno z zobrazowań. Też sobie można je tutaj przybliżyć, oddalić. A... O, tutaj widzicie ten sam port, tylko trochę w innym momencie zrobione zdjęcie. No dobra, ale czy z tego można zrobić kolor? Oczywiście, że można zrobić kolor, zwłaszcza jak mamy tyle kolorów, to powinno być bez problemu zrobić kolor. Bierzemy sobie w tym miejscu prawy przycisk i stwórz zdjęcie R G B. A zróbmy sobie dwa zdjęcia. Jedno jest zdjęciem w naturalnych kolorach. Też znowu trzeba chwilkę poczekać, aż on to wciągnie. Żeby nie było, to nie jest problem dysku, to te zdjęcia zostały umieszczone na dysku flashowym, flashowym, tak, S S D, więc one w-, powinny tutaj do tego programu wchodzić błyskawicznie. Największym problemem, obstawiam, tu jest, e, po prostu brak, e, brak pamięci na tym moim komputerze, bo jak widzicie tutaj program wykorzystujący połowę mocy procesora, natomiast pamięć jest wykorzystana całkowicie, tak, i on po prostu za każdym razem, jak coś tym zdjęciem robimy, to on musi po prostu oczyszczać pamięć z innego kawałka zdjęcia. Ja nawet tutaj wezmę i poprzymykam trochę tych tu zdjęć.
O. I tu, jak widzicie, już widać całkiem ładnie. Zbliżymy się do naszego portu. Tutaj chwilkę trzeba poczekać, aż on tam wyostrzy. Tutaj są trochę prześwietlone nasze zbiorniki, ale tu widać jakiś statek, wida-, wyraźnie widać, słuchajcie, port, widać statki, które tu płyną i stwarzają właśnie takie fale na, na wodzie. A może nie rozpoznałbym tutaj tablic rejestracyjnych czy samochodów, to jest jednak za mała rozdzielczość. Natomiast statki, e, czy obiekty, e, czy na przykład właśnie tutaj różne pola, jak widzicie, uprawne, e, to to wszystko ładnie widać. Jeśli byśmy tutaj, zwróćcie uwagę, że mamy dużo tych barw, więc pewnie jakbyśmy tutaj odpowiednie algorytm za-, zapuścili na to, ponieważ na przykład do tego programu można podłączyć, e, e, ten, podłączyć na przykład Py-, jakieś programy w Pythonie, to możemy na przykład wykrywać sobie pewnie, czy nie wiem, ilość chlorofilu, albo, e, albo na przykład tam, czy tam jakiś robak na przykład nam nie zjada jakiejś uprawy. A, a jeśli mówimy o chlorofilu, to ja jeszcze otworzę to zdjęcie jeszcze w pseudokolorach. Słuchajcie, tu jest naturalne i tu są false kolory z wykorzystaniem kanału podczerwonego. A podczerwień a, to jest coś, co najlepiej pokazuje nam, e, chlorofil, czyli właśnie jak dobrze się nasza roślinka tam hoduje. Znów musimy chwilkę poczekać. O. I tutaj zobaczcie, mamy... Znowu trochę myślę, przybliżam, trzeba chwilkę poczekać, żeby się wyostrzyło. O, i tutaj na przykład widzicie, e, czerwony kolor, można powiedzieć, to jest zielony. Wszystko, co dobrze rośnie, to właśnie jest tutaj w kolorze zielonym. I widać na przykład, zwróćcie uwagę, że na przykład tu są jakieś drzewa prawdopodobnie. I widać, że niektóre mają inne odcienie. Tutaj wyraźnie na tym czerwonym widać różne odcienie. E, bo zapewne jest po prostu inna intensywność właśnie tutaj chlorofilu, w zależności od tutaj, nie wiem, tego, co tutaj rośnie. A, a w porcie generalnie nie widać wiele, ale tu na przykład widać te zbiorniki, statki.
Tu jest, tu jest coś hodowanego. Zobaczymy, czy nam się uda spojrzeć w to miejsce. Tak, o. Tutaj widzicie drzewa. Różne są jakby też tylko kolory zielonego. Tu jest jakiś taki właśnie obszar jakiegoś takiego obiektu. No i tutaj właśnie możecie sobie określić, na ile właśnie ten obszar ma chlorofil i jest tam zielony. No i jeszcze też, jak widać, e, bardzo ładnie też możemy tutaj wykrywać różne obiekty, które są na wodzie. Więc jeżeli chcecie śledzić sobie jakieś statki, e, to może to działać, chociaż niekoniecznie, bo jak tak zwróciliście uwagę, to te zdjęcia są robione mniej więcej raz na dwa tygodnie, więc pojawia się jedno zdjęcie. No i jeszcze trzeba mieć okazję do tego, żeby było, żeby była ładna pogoda. Natomiast te zdjęcia, te tutaj no, rentgenowskie, nie jakie, ten radarowe, te zdjęcia są robione parę razy dziennie. Więc tutaj zdecydowanie lepiej można na przykład próbować pośledzić sobie jakieś obiekty, które się poruszają po wodzie, czy właśnie jak się zmienia na przykład jakiś obszar, typu na przykład nie wiem, jak jest powódź albo e, jakieś inne, inne wydarzenie, e, które nas tutaj interesuje. O i słuchajcie, tak. No i najważniejszą zaletą tego wszystkiego jest to, że te zdjęcia są robione na bieżąco. To nie są dwuletnie stare zdjęcia, które są gdzieś tam udostępnione, tylko, e, tylko, tylko zdjęcia na bieżąco. I jeszcze Wam jedno powiem, e, jeśli chodzi o Clouda, e, bla, bla, tu. To jest, e, to jest wyszukiwarka, która tylko służy tylko w zasadzie, żeby przeglądać te zdjęcie, ewentualnie sobie ściągać te zdjęcia. Dostęp do niej kosztuje coś około pięćdziesiąt euro miesięcznie, a co nie jest, jeżeli mówimy o jakiejś firmie, która się zajmuje takimi zobrazowaniami, jakąś wygórowaną ceną. Niemniej ściąganie tych zdjęć jest kłopotliwe. I zdecydowanie lepiej jest zastosować właśnie w, e, znają umiejętności to, że to jest cloud. Czyli że e, te wszystkie zdjęcia znajdują się na specjalnej farmie serwerów i na tej farmie serwerów możemy sobie e, zainstalować nasz e, system operacyjny, czy wykorzystać jakiegoś Linuxa, czy Windowsa. Po prostu wykupujemy usługę wirtualnej maszyny, na której sobie możemy dowolne oprogramowanie wykorzystać. E, I to oprogramowanie ma po prostu bardzo szybki dostęp do, do tych, do tych wszystkich zdjęć, dzięki czemu nie musimy, nie musimy tutaj sobie tego ściągać oraz wykorzystywać naszego komputera. No i też ten, w tym cloudzie możemy sobie to tak zbudować, że po prostu, żeby była jakaś aplikacja, która po prostu codziennie, czy tam na przykład co godzinę wyciąga kolejne nowe zdjęcia, tworzy z nich jakieś takie ładne zobrazowania, to jest tak profesjonalnie się mówi na to produkty, I te zdjęcia potem możecie gdzieś tam dystrybuować sobie, gdziekolwiek sobie co tam wyobrażycie i, i zamarzycie. I tyle, co Wam chciałem tutaj właśnie pokazać takiego dostępu do clouda. A tutaj właśnie do tych ładnych, kolorowych zdjęć. O, tu jeszcze może zajrzymy sobie na Hel. Zobaczymy, co widać tutaj na końcu Helu. No, widać porty. Tu jest to miejsce, gdzie się kąpią, a tu jest bodajże, z tego co pamiętam, tu chyba jest ośrodek wojskowy. Gdzieś w tym obszarze. Nie wiem, czy będzie coś lepiej widać na przykład w podczerwieni. Spróbujmy. Tu w podczerwieni zupełnie inaczej, zobaczcie, zobacz, widać tutaj tą linię brzegową a, i, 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 i co się dzieje w zasadzie pod wodą. No, a tutaj, tutaj właśnie jest miasto i tu, z tego co pamiętam, są wojskowe ośrodki i plaża. I widać, gdzie jest właśnie, gdzie rosną drzewa, a gdzie jest piasek. O, tu jeszcze o to takie niebieskie. To jest słynna trasa śledzia. A raz do roku jest organizowane na Helu takie przejście, że się, e, nie, pamiętam, chyba stąd się rusza, po prostu idzie się na piechotę przez wodę w zasadzie tak do pasa, albo to częściowo jest tutaj, e, częściowo jest to w ogóle dochodzi do powierzchni. Jest po prostu są takie łachy piachu. E, ten odcinek się chyba przepływa łódką, albo jest e, za łódką jest na holu się przepływa, no i tutaj po prostu się wychodzi, wychodzi z tej strony, tak zwana właśnie przeprawa śledzia. I słuchajcie, i to chyba tyle na dzisiaj, co właśnie chciałem tam pokazać. I zapraszam Was tam do oglądania i testowania tego systemu. Tak więc, jeżeli Wam się podobało, to proszę łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podobało, proszę łapkę w dół. A jeśli macie jakieś pytania, e, piszcie w komentarzach. E, piszcie, czy w ogóle korzystacie z takich systemów, czy w ogóle chcecie skorzystać, czy w ogóle mam opowiadać o takich, takich ciekawostkach, e, z jak się dostać właśnie do takich dziwnych, naj-, najnowszych zdjęć satelitarnych i w ogóle generalnie systemów, em, satelitarnych, e, i tym podobnym. I to tyle. Trzymajcie się w takim razie, pozdrawiam, hej.